Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii, z kolejnego D L C do House Flippera, czyli Luxury Flipper chyba to się nazywa. Tak mi się wydaje i chciałbym z tej strony podziękować serdecznie twórcom House Flippera za kluczyk, wielkie serducho oczywiście dla was. I teraz, moi drodzy, nie wiem, jak ja mam to zrobić. Um, czy po prostu wjechać tutaj e, w tego, w Luxury... O Boże, nie, ja nie grałem w tego, czy nie wiem, nie pamiętam, czy grałem, nieważne. E, Luxury Flipper, czy po prostu tak mam kliknąć sobie... A nie, to mi się Steam pokazuje, o tak nie chcemy. Czyli chyba trzeba po prostu, moi drodzy, kontynuować sobie grę. Nie wiem, tak mi się wydaje, zobaczymy. Ja bym chciał zobaczyć, jak to będzie, moi drodzy, wyglądało. Oczywiście to jest mój piękny, cudowny domek, w którym... Yy, o! Sprawdź, co nowego dostałeś z Luxury D L C. Renowacje mebli, nowe domy, wybory kreatywne, baseny wewnętrzne. No dobra. To ja, moi drodzy, podejrzewam, że my musimy chyba sobie... Boże, jak fajnie do tego domku jest, słuchajcie, wrócić. Ja tutaj może jakoś tak... E, right on time, ojej. E, jakoś może nie zmieniałem tego domku od e, pierwszego House Flippera, ale mam taki sentyment i niech tak sobie po prostu zostanie i niech tak będzie. E, poczekajcie, teraz tak, poczta, mapa zleceń, przeglądarka, portfolio, mapa zleceń. <gasps> Patrzcie, i możemy sobie wybrać od razu, ale super. Dobra, no to myślę, że od razu zabieramy się za nowe... O mój Boże, co to jest? Co za łódź jakaś? A, chyba nie możemy nawet inaczej zacząć, tylko od łódki. No dobrze. Życie na fali. Jimmy skorzystał z nieobecności ojca i urządził huczną imprezę na rodzinnym jachcie. Doskonałej zabawie nie było końca, podobnie jak nieskończenie wielkie wydaje się być pozostałe po niej, po, po niej bałagan. W tym momencie nasza młoda dusza towarzystwa potrzebuje kogoś, kto zgodzi się na to wszystko posprzątać, zanim jego ojciec wróci. Na szczęście trasa koncertowa, na której obecnie jest, potrwa jeszcze tydzień. Ale proszę bardzo, dlaczego ja mam sprzątać jego brudy jakieś? Ja tu robię luxury rzeczy, a nie jakieś takie o. A, widzicie? Niech będzie. Moonrise Bay. Odblokujesz możliwość kupienia podobnego domu do remontu. O, to słuchajcie, może, może my się w końcu też przeprowadzimy do jakiegoś innego domku? Albo coś.
Behold, my yacht!
Oh my god!
Technically my father's, but let's be honest, it's almost mine at this point. Last night I invited some friends over. The party was epic! I'm quite popular, you see. We had a blast. At least the parts I remember. <laughs> Wait a sec. I've got a message. Told you I'm... Oh no! My dad is coming back earlier! All this mess, he cannot see any of it.
Everything has to be cleaned as if nothing had happened here. No, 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 my dad's records! They should be on the wall. You need to find them. They must be somewhere around here. Oh God, Dad is gonna be so pissed. I don't want to get in trouble. I I know you can save my skin. Please. I'll pay you a little extra if you do help me. You will help me, right?
No chyba innego wyboru nie mamy. Życie na fali. I'm on a boat. Ale czad. W ogóle taka scenki, przecież takiego czegoś nigdy nie było w House Flipperze. Wow. Budżet. No to ja wiem, że budżet mamy taki, jaki mamy i jest super. Mamy trzy i pół tysiąca złotych. No dobra. Aha, i my... Ojej, mogę stąd odpłynąć już. Czy ja może chcę odpłynąć? W ogóle co ta muzyka jest tak głośno? Poczekajcie. Gdzie tu jest? Tu. No nie przesadzajmy, żeby to mi brzdąkało tak mega głośno. Dobra. E, o Jezu, ja nie pamiętam, jak to się robiło. Tak się robiło. Może poczyśćmy jakby te wszystkie rzeczy, które są... O, możemy okno otwierać, ale ja nie chcę otwierać okna na razie. Na razie słuchajcie, się przelecę sobie mopem wszystko. Niechże będzie... Włącz światło. Dobra, niech się świeci. O, kanapa jest... Patrzcie, jaki tu jest syf. No, to młody Jimmy zaszalał. Nie ma to tamto, tego tam. No dobra, my od tego jesteśmy... Od tego, no może nie od tego, ale pomożemy mu. Za dodatkowy hajs, słuchajcie.
Oh no. What have they done to my father's anchor?
Jeszcze nie wiemy, co zrobili. W sensie, no na razie sobie leży, no i co?
My friends must have played with it at the party and now it's ruined.
Trudno, no bardzo jest mi przykro. Zrobiłeś sobie taką party, to takie teraz masz. Cześć, będzie gdzieś tu, ojej, łażę, tutaj są jakieś zabrudzenia? No według tego wynika jakby były, ale nie mogę tego w ogóle... Chyba, że to jest jako ten, nie jako zabrudzenie, tylko jako śmieć, jako grat. Dobra, czy my coś jeszcze, bo nie wiem w sumie. Dobra, to teraz... Ogaż, ogaż, jaki tu jest syf. No i już widzę, że nie doczyściłem kanapy oczywiście, bo po co? O, niech będzie. Daj mi rączkę. A nie mogę tego... A, to są chyba jakieś te... Dobra, jakieś ozdoby. E, przed domem tutaj widziałem... Śmieci. Jakieś. Chyba. Przed domem, przed łódką. A te kieliszki trzeba... Po... Patrzcie, jeszcze będę kieliszki mu ustawiał. No, Jimmy, ty proszę mi tutaj ładnie zapłacić za to. Czekajcie, tu coś widziałem. O. Może przejdźmy się jeszcze tędy. Ja pierdziu, jaki syf.
Od razu weźmy, posprzątajmy leżaczki. No ale zmieńże to. O. Puszki jakieś. W jakichś szłepsach czy jakichś innych seven-upach. Co to, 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 to. Co ty, co ty, co ty, big klamoty. A tu nie doczyści. Jak ja to pominąłem? Czy ktoś mi może to powiedzieć? Nie wiem, ale już wiem. Dobra, lecimy dalej. Tu jest tak względnie. A jak zejdziemy sobie... Tu coś na jakieś te piętro takie tutaj coś? Nie, nic? Dobra. Aha, jeszcze mamy, gó- jeszcze mamy górę. Oh my god. Oh my god. A nasz postęp, moi drodzy, jest jakby zerowy. Nie wiem, czy wy to <laughs> widzicie. Hit. Najpierw syf, potem drugie rzeczy, czyli brudy jakieś. O gosh. Tu pod stołem widzę. Pod stołem widziałem. Gdzie ja mogę kucnąć jakoś? Tamto, no tu jest. Nie chcę z tobą przesuwać, czekajcie. O. No i lecimy z mopem. Może się tatuś nie zorientuje, że były jakieś party. Dobra, góra jest chyba czysta. Clean as hell. O, dobrze. Skoro tak, to teraz tu jakieś rzeczy. <gasps> Plamy. Plamy, widzę plamy. Tu, a tu jest, tu jeszcze plama jest. Patrzcie, nie doczyściłem, nie doprałem. Dobra, mm, myślę, że o Bożu. Trzeba to... O tą łyżkę to co, na blat damy. No bo co? Tu, tu, tu. Możemy tą lodówkę jakoś naprawić, albo... Ojejku. A może trzeba będzie, patrzcie, kupić. Kuchenka elektryczna, lodówka, wyczyść zabrudzenia, kup przedmiot. Dobra, to my sobie jeszcze tutaj poczyścimy. Tu mamy coś, czekajcie. Krzesło oczywiście stoi brzydko, bardzo nieładnie. Tu, czekajcie, gdzie tu jeszcze? Tu coś mi mówi, że jest, ale gdzie? A, widzę plamę. Widzę plamę. I niby tu coś gdzieś. Nie wiem, posprzątaj śmieci. A, bo ojeju. O gosh. Nie zauważy... No patrzcie, po prostu się bawiła balanga i było, o. Tu, tu.
Tu trzeba to posprzątać jeszcze, ten syf. Czy coś tu jeszcze jest, słuchajcie? Aha, i ten dół, a ta kotwica to co? Renowacja. O mój Boże, my będziemy re...
Clean it? You have some tools for that, right?
Yy, tak, mamy narzędzia. Wybierz segment mebla, który, nad którym chcesz pracować. No to to najwyżej, no zróbmy tak. Pierwszym etapem renowacji jest zawsze dokładne oczyszczenie powierzchni mebla. Każdy materiał wymaga do tego odpowiedniego narzędzia. Ojej. Co wy gadacie?
It must be cleaned on every side.
Co wy gadacie? Są to takie rzeczy?
Dad cannot notice any trace of those damages, or I'm a goner.
Dobra, nie panikuj, młody. Eee, można naprawić przycisk myszy, aby poruszyć kamerą. A, że ta... O! Wow! To jest świetne. Jak to mamy zeszywane? Dobra. Aha, możemy obrócić mebel. Dobra, rozumiem. Mhm, takie rzeczy.
Wait, what happened to the color? Can you fix it?
No poczekaj zaraz.
Make it look, you know, finished?
Jimmy! To cię będzie drogo kosztować, mój drogi. Ogarz. A ja chciałbym to jeszcze spolerować. Bejcowanie malowa. Ojej. No dobra. E, po przygotowaniu powierzchni mebla należy wybrać sposób wykończenia. Mogą się one różnić ze względu na materiały, których wykonane są poszczególne elementy. To ja nie wiem, co ja mam teraz wykonać tu. No dobra, zróbmy tak, no. Ale to jest czadowe. Tylko że niestety, ale y, tutaj trzeba to jeszcze poprawić. A, samo się zrobiło. Dobra, teraz poprzeczkę. Ojej. Wow. Mega mi się podoba, słuchajcie. Mega. Dobra, finish. Zróbmy to tak samo chyba, no bo co?
Phew, that was close. Looks like new to me now, and my eyesight is way better than my dad's.
No widzisz?
Thank you.
Aha, enterem po prostu wychodzimy. Okej. Proszę. Jest i kotwica. Może być? Może być. Posprzątajmy ten cały syf tutaj na, na dole jeszcze. I musimy kupić tam na górze te rzeczy. Jakąś kuchenkę, coś tam, nie? Coś takiego tam było chyba. Prawie jest perfekcyjnie czysto. Wszystko porozrzucane. Ja nie wiem, jak oni się bawią. Ta młodzież dzisiejsza to ja nie wiem. Ogasz. Ogasz. Dobra, dawaj mnie ten... To. I to. Mamy to. Dobra, tu skończone, tu skończone, tu skończone, więc zaraz do góry, słuchajcie, wracamy. Bo tutaj z tego co pamiętam musimy tak. Ee, tą lodówkę trzeba sprzedać. Tą kuchenkę też. O, patrzcie, jest jakaś pusia. Się schowała. A jak się kupowało? Tablet. Dobra, już wiem jak się kupowało. Mm, tak się obracało, okej. Z shiftem, już pamiętam, okej, niech będzie. Tak. I my musimy jeszcze tą kuchenkę kupić. Cyk. A czemu ta lodówka jest taka mała jakaś? No nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest, ale okej. E, posprzątaj śmieci. Patrzcie, bo nie mamy... Ale nam jeszcze w ogóle budżet został. I zarobiliśmy osiem tysięcy, naprawdę? Dobra, gdzieś tu coś zostało, tylko gdzie? Może... Może do góry? Nie. To może pod schodami. No tak, widzę szklankę, czekajcie, tu jest jakiś kubek. Co jeszcze? Widzę, widzę te o, widzę te trzy kubki, widzę je. Wszystko? Chyba wszystko. Ale patrzcie, nie mamy postępu maksymalnego jakby, czemu tak? Hmm, ciekawe. Jeśli to może jeszcze przejdę, tak dla pewności, dla bezpieczeństwa. Ale tu niczego nie ma. Poczekajcie, a góra może? Ale na górze też chyba już raczej nic.
Możemy ten stolik ewentualnie wyprostować. Proszę. No ale tu nie ma żadnego syfu. To może ewentualnie dół kajuty. Ale moment, ja coś widzę, co jest upieprzone. Czy jak to? A tutaj! <gasps> Ja mnie tu nie było, tu jest drugie zejście w ogóle. Czemu to jest taki hit? No weź, cześć. O. Czy ja pierdziu, siłownię tu mają? Naprawdę? No, to bym pominął nieźle, ale bym sobie zrobił. I są winyle, które mają wisieć na ścianie, tylko nie wiem, na której ścianie. Czekaj, pokaż mi tą ścianę. Pewnie tutaj gdzieś. Nie? Tutaj. O, tu jest winyl. Poczekajcie, bo tu już tak, tu tak, to trzeba sobie ładnie zetrzeć. A może nie, daj, daj mi to miotło jeszcze. Od razu przelecimy wszystkie syfy naraz i będzie spokój. Dobra. Tu jest kolejny winyl. Proszę bardzo. Gitarka na miejsce. No trochę nie ten, ale nieważne, nieważne. Dobra, czekaj, ta tu coś jeszcze. Może niby co? Dobra, no po, pościerałem to, kazali, to pościerałem. Proszę bardzo. I te dwa graty. Ale patrzcie, i tak dalej nie mamy w dalszym ciągu. W dalszym ciągu nie mamy stu procent. Jeszcze postęp nie jest maksymalny. Dlaczego? Hmm. Czy jeszcze coś pomijamy gdzieś? No i no chyba nie. Ojej, o, otwórz to. Nie, no to już jakby wszystko. A jakbym chciał teraz zlecenie oddać? No patrzcie, osiemdziesiąt trzy procent mamy zrobionego. Nie chcę, no bo jeszcze nie wiem co. Co mogę, gdzie ja mogę? No tu mamy wszystko. Tu mamy wszystko. No tutaj też. Chyba nie, czekajcie. Łazienka. Rozbi... A, dobra, rozbite lustro. Tylko teraz czekajcie. Eee...
To jest rozgrzmocone, no bo to trzeba to sprzedać, patrzcie. I teraz jest wykończone? Naprawdę? O wow! Okej. Okay. Fotografowanie, no tak! Lubię tę, tą część, zapomniałem, że coś takiego istnieje. Pięknie, pięknie, bellissimo. Poprawiłem stoliczek nawet. A co? W siłowni się akurat nic nie zmieniło, więc... A, gitara stoi trochę inaczej, nieważne. Gdzie ja wracam? To, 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 to. To ja już skończyłem w tym pięknym tam mieście nowym? Możesz kupić nowy dom. Aha. Super chat. Poczekajcie, ja sobie chciałbym zobaczyć, co będziemy robić kolejne. Tu nam coś... Aha, tutaj będzie. Nowy rozdział. Yy... Witam Hoshiego i Hyuna z otwartymi ramionami. Młoda para zajmuje się inżynierką komputerową. Przyjechała tu skuszona lukratywnymi ofertami pracy i szukała mieszkania w okolicy. Z pomocą przyszli... Mhm. Teraz przybysze potrzebują jeszcze trochę więcej pomocy, by przemienić ją w ich własne cztery kąty. Dobra. To moi drodzy, to sobie zrobimy oczywiście w kolejnym odcineczku, na który was już teraz zapraszam. Oczywiście w przyszłym tygodniu, bo seria będzie się pojawiała raz w tygodniu. Także moi drodzy, lowki, kiski i besowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Mam nadzieję, że wam się pierwszy odcinek nowego House Flippera podobał. No i co? Trzymajcie się, cześć, buzi, buzi, pa pa!